Zaldrizes buzdarigzos deor. Co znaczy to zdanie? Smok nie jest niewolnikiem, a było to zdanie powiedziane w języku waleriańskim, czyli jednym z języków stworzonych specjalnie na potrzeby serialu Gra o Tron. W serialu występują również inne języki, na przykład Dothraki oraz dialekty. Wszystkie języki zostały wykreowane przez lingwistę Davida Petersona. Ale jak stworzyć taki sztuczny język? Najpierw musimy ustalić, kto tego języka w ogóle będzie używać. Czy będą to ludzie, czy może jakieś inne stwory, które nie mają aparatu mowy. Jeśli zakładamy, że będzie to język mówiony, to musimy teraz ustalić, jakie są samogłoski i spółgłoski w tym języku. Czyli w jaki sposób spółgłoski są produkowane w aparacie mowy i w którym miejscu. I mamy na przykład głoski dwuwargowe, języczkowe, zębowe, na przykład z, albo dwuwargowe, czyli m, która jednocześnie jest również głoską nosową, ponieważ powietrze wychodzi przez nos. Kiedy tworzymy samogłoski, musimy ustalić, czy one będą bardziej otwarte, czy zamknięte, czy dłuższe, czy krótsze, czy to będzie o, czy to będzie o. W każdym razie musi być tych spółgłosek na tyle dużo, aby nawet krótkie wyrazy mogły się różnić znaczeniem. I musimy się zastanowić, jak tworzyć sylaby. Dobieranie odpowiednich spółgłosek, samogłosek, tworzenie sylab umożliwia rozpoznanie danego języka. Następnie musisz ustalić, jak będą wyglądać rzeczowniki i czasowniki. Co się w ogóle dzieje z tymi rzeczownikami? Czy mają jakiś rodzaj, może męski, żeński, a może ożywiony, nieożywiony, a może przedmiot, roślina? Różne możesz sobie wymyślić. Czy mają formy mnogie? Czy mamy przypadki? Ile ich będzie? Na jakie pytania te przypadki będą odpowiadać? Czasownik natomiast jest silnikiem całego języka, tak jak mówi właśnie David Peterson. To jest takie jądro, wokół cała struktura języka się kręci. Czasownikiem możemy określać osobę, mimo że ta osoba nie jest powiedziana. Mówi w ogóle, co się stało i kiedy to się stało. Więc ustalamy sobie wszystkie czasy, tryby, formy czasowników. Ustalamy przymiotniki i ich końcówki, przysłówki i ich końcówki, przyimki, czyli na, pod, do, w. Czy one będą przed wyrazem, czy po wyrazie, może w środku. Jak formować pytania, czy za pomocą odpowiedniej intonacji, czy za pomocą odpowiedniego słówka. Na przykład w języku angielskim mamy czasownik posiłkowy do. Do you have some time? W języku niemieckim stawiamy orzeczenie na pierwszym miejscu wtedy. W języku polskim mówimy masz czas, to jest zdanie oznajmujące, a pytanie to masz czas, czyli zmieniamy ton głosu. Jak będą działać liczby? Czy 40 i 4 to będą cztery dziesiątki plus 4, czy może na odwrót jak w języku niemieckim, a może jeszcze coś zupełnie innego, 8 razy 5 plus 4, albo na odwrót. No i oczywiście tworzymy słownik oraz gramatykę, czyli zasady, na podstawie których każda inna osoba może się tego naszego języka nauczyć. Kombinacji może być niesamowicie wiele, a im więcej znasz języków, tym bardziej zdajesz sobie sprawę z tego, jak różne one mogą być i jak można fajnie kombinować, tworząc swój własny język. Ja Wam polecam obejrzeć nagranie właśnie z Davidem Petersonem, gdzie to wszystko tłumaczy, na podstawie którego przygotowałam tę rolkę. I zaobserwuj profil, jeśli lubisz języki obce.